Dzień dobry. Witamy w raju. <laughs> Proszę zobaczyć, rajska pogoda. No ale wiecie, jak to jest. Wyjazd nad polskie morze nie może obyć się bez deszczu. Ale liczymy na to, że to jest przejściowe i zaraz przestanie, a jak nie, to mamy w planie zwiedzanie. Sierściuch już wstał o 6 rano, już miał dosyć, a w międzyczasie pum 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 pum. Proszę bardzo, śniadanko. Jajecznica w moim wykonaniu. Więc tutaj na razie przyswajamy poranną porcję kaloriów. Majster tutaj nam pięknie zmywa. Elegancko. I powiedz, Dziubek, jaki dzisiaj plan mamy na dzisiaj?
No, podejrzewam, że jak przestanie padać, to pojedziemy na plażę trochę pochodzić. Trochę może się wejdzie do wody, ale jak przestanie padać oczywiście. A tak to nie wiem, coś pojedziemy zwiedzać. Trzeba sprawdzić w internecie, co tutaj jest w pobliżu. I co? I będziemy zwiedzać.
Myślę, że tak.
Pomoże.
Ja wam powiem, że majster nawet ze sobą zabrał narzędzie do szukania skarbu. Teraz go nie mogę zlokalizować, ale to jest łopatka.
Tu jest.
O! Majster przygotowany na plażę. Tym będzie budował fundamenty pod zamek z piasku. A jak już wybuduje ten zamek, to będzie przeczesywał plażę w poszukiwaniu pieniędzy. Bo nie ma wygrywaczy metali, ale Teodor to jest pies na kasę i on będzie je niuchał. Prawda?
Ojejku.
Ole pada.
No.
A jak na razie...
To jest okna na ten tutaj przez to okno?
Tak, widać tutaj.
Już to drugie okno jak widać.
Bo tutaj to widać, że jest takie grube krople, ale tam widać, jak mocno pada.
Ja nie wiem, czy na tej kamerze będzie coś widać. No generalnie pogoda
Pięknie.
piękna, polska pogoda nad polskie morze. Ale zachęcamy serdecznie wszystkich do przyjazdu do Sasina. To gdzie jesteśmy? Gdzie się znajdujemy?
W Łebie.
Znajdujemy się w Łebie i czekamy na wypragnionego gofera. Oto z tej budki. Gofer z borówkami, bitą śmietaną i z gofrem.
Zobacz. Jestem niewolnikiem.
A to Teddy, patrzcie, jak się Teodor umie ustawić. Nawet mu miskę podstawiają pod pysk.
Tak. A w Łebie jest strasznie dużo ludzi.
A ty nie chcesz goferka? No dziwne, ale też nie lubię.
Jest bardzo dużo ludzi, mi się tu nie podoba. <laughs> Wolę nasze Sasino.
Nasze zadupino.
Tak. Jest przyjemny, spokój, no.
Ale przynajmniej spokój. Gofr. Słuchajcie. Proszę, upragniony gofer szefowej. Z bitą śmietaną i borówkami. I teraz będzie go jadła. A ja wam to udostępniam.
Patrz na Teodorka.
No i dobre. Co dobre?
Ja się wstydzę. Tak, bardzo dobre.
Nie przejmuj się, będą tylko oglądać jakieś, nie wiem, ze 4, no może z 2,5 tysiąca osób będzie patrzeć, jak jesz gofra. Także pozdrawiamy wszystkich tych, którzy lubią jeść gofry nad morzem.
Już nie jadam chyba ze 4 lata.
Teodora, ty też będziesz jadł gofry?
Tak mama mi da?
A ma dasz synkowi trochę gofra? O, już dostał. Na ucho.
No poczekaj, Teddy. A może borówkę?
O co borówka mu zaszkodzi? Za zdrowa będzie.
Nie wiem.
Nie rozumiem ewenementu gofrów nad morzem.
Ty?
No, ale w Łodzi są dobre te gofry. Bardzo dobre. Szczególnie te na słodko. Chociaż te na wytrawnie też by trzeba było spróbować.
No.
Pani Dziubuś, proszę opowiedzieć, jak się pani miewa na drugim dniu urlopu.
Jest świetnie, woda jest mega ciepła. W sumie można porównać ją do tej na Krecie. Morze jest naprawdę czyste, jak na Morze Bałtyckie, naprawdę jestem w szoku. Jest fajnie, jest ciepło, może nie ma 30 stopni, ale jest fajnie. Nie czekamy teraz na zachód słońca i wracamy drogą przez las. Tam jest fajny taka trasa jest kilometrowa. Bardzo ładnie, tak urokliwie, piaszczyście, mnóstwo drzew dookoła. Naprawdę nie widziałam takiej drogi nad morze jak tutaj. Polecam to miejsce.
A dla ciekawych, żądnych nowinek technologicznych chciałbym pokazać, jak można przerobić zwykłego gimbala na to, żeby obsługiwał kamery sportowe. Sposobem oczywiście majstra. Żeby nie kombinować, nie wydawać Bóg wie ile pieniędzy na jakieś adaptery. Oto prosta sprawa, czyli GoPro trójka bez stabilizacji, za to dosyć dobrze nagrywa. Zwykła pokrywka do obudowy, w tym wypadku dźwiękoszczelna. Tutaj z tyłu jest jeszcze podklejona taka dodatkowa dwustronna guma, która to trzyma. I jeszcze spięte teteretką, zipeczką, żeby nam nie spadło. Jedyny minus takiego rozwiązania jest to, że gimbala trzeba trzymać odwrotnie niż przy normalnym telefonie, gdyż byłoby widać, wam pokażę, widać byłoby w obiektywie ten oto pałąk, dlatego nie ma tutaj dostępu do wszystkich funkcji, natomiast sam gimbal jest funkcjonalny, ten przynajmniej jest sterowalny tutaj guzikiem z tyłu, czyli jednym kciukiem można operować. A tu pokrętło nie działa, bo musi być sparowane ze smartfonem. Dobra wycieczka. Gdzie jesteśmy, proszę mi powiedzieć?
Przy latarni Stilo.
Dzień zaczął się pełen wrażeń. Najprzód z rana żeśmy wyczesali oto tego jegomościa z sierści, bo tak pokudłaczony był, że ja nie mogę. No a wczoraj trochę żeśmy poszaleli, Teodorek pożarł trochę. <laughs> Troszkę pożarł dobroci. No i z rana jak walnął kupsztala, to normalnie jak koń. Myśleliśmy, że to już się na tym skończy. A nieszczęśliwie żeśmy worków zapomnieli.
Worku zapomnieli.
<laughs> I co się stało, jak żeśmy tylko z parkingu wyszli? Nabój!
Przykuc?
Nabój! No. Centralnie przy ludziach, którzy jedli śniadanie. No a później jeszcze raz zrobił.
Pamiętajcie zabierać worki. Właśnie, trzeba pamiętać, żeby zabierać worki. Dobrze majster mówi. Dobra, wchodzimy.
Słucham? Proszę, to jest w Jarosławcu chyba latarnia morska, kojarzę. Tak?
Zapisane.
Aha, <laughs> to się nie zna. Stilo, krynica morska. Można kupić?
Nie. Ale to nie słabe.
Uff, weszliśmy. Wysoko. Ta, te ci krasnoludzi.
Która leci we wszystkie strony, się obraca. Wygląda jak takie podłużne coś.
Czekaj, popatrzymy się w dół. <laughs> Kurde, wysoko.
Zobacz, jak ładnie widać jakiś jacht żeglowy tam, widzisz? Na morzu.
Dobrze, że się nie wieje tak bardzo.
Też mogło być fajne plaże.
No jeszcze tam zobaczymy.
Chodź, Hanna.
A tam to nie są te wydmy?
My schodzimy z Dawidem.
Mhm. Już jesteśmy po zwiedzaniu latarni. W zasadzie długo to nie trwało. Na górze fajny widok. Niby z dołu wydaje się, popatrzcie z dołu, nie wiem, czy widzicie przez te drzewa, że to nie wysoko, ale jak już się tam wejdzie, to jednak robi to tam wrażenie. Mówię, może to nie jest jak we Wrocławiu wieża widokowa, ale też jest fajnie. Fajny widok na morze, z drugiej strony na lasy, jeziora. Jedyny minus tego, że dosyć ciasno i sporo ludzi, także trzeba się mijać. Zwłaszcza jak ktoś z dziećmi wchodzi, no ale trzeba być wyrozumiałym. Prawda, szefowa?
Tak.
Ale ta dziewczynka akurat była taka fajna. Księżniczka taka była.
Bo my kochamy dzieci, nie swoje.
No, bardzo. Tak.
No, a teraz idziemy sobie na plażę. Zaraz się przekąpiemy. Teodorka będziemy uczyć stylem klasycznym pływać. I tak, i może majster się w końcu wykąpie, bo wczoraj wydygał. Wczoraj powiedział, że mu jest za zimno. A tak naprawdę to myślę, że chciał już do domu na browar i grill.
Fajna droga, nie? To też jest ładna.
Słuchajcie, tym razem zrobiliśmy sobie spacer, ale że jesteśmy leniwi, <laughs> spacer z samochodu. Jesteśmy w miejscowości Lubiatowo, Kopalino i tutaj jedziemy właśnie taką fajną drogą pośród lasu, którą można samochodami przejechać. Co prawda ograniczenie jest do 20 km i chyba jest jednokierunkowa, <laughs> bo nie sądzę, żebyśmy dali radę się tutaj z kimś minąć. Ale słuchajcie, tędy dojedziemy sobie bezpośrednio nad morze. Przynajmniej tak jak tutaj nawigacja nam pokazuje. O, to my tu jesteśmy gdzieś już blisko tego morza. Zobaczymy, co nam się uda tutaj zdołać, zobaczyć i czy tam w ogóle będzie można gdzieś stanąć, ale no, powiem wam, że ciekawa taka sprawa. Zobaczcie, tutaj ludzie aktywni fizycznie, biegają, jeżdżą na rowerach, <laughs> że my jesteśmy leniwi, to sobie jedziemy. No i zobaczymy, dokąd dojedziemy. A teraz ręka do góry, kto kiedyś na takim namiotowisku spędzał czas. Trzeba było tu stanąć. No tam jeszcze coś jest. No powiem wam, że ciekawa sprawa. Jakby ktoś kiedyś był w Lubiatowie, to powiem wam, że dla leniwych i nawet morze widać.
No, to jest parking.
Ale tu masz zatoczkę.
No.
Ale poczekaj,
No oczywiście, w 3 minuty ja to obkukam.
obczajmy, bo może już nie ma inkasentów. Chociaż widzę jakiegoś tam typa w wajsie. <laughs> Może się nie udać. <laughs> Dobra, sprawdzimy. To tak informacyjnie od poniedziałku do niedzieli 7:20. Dosyć długo. Pierwsza godzina 4 zeta, następna rozpoczęta godzina 4 zeta, opłata za cały dzień 2 dychy. No tanio nie jest. Prawda?
No w Sasinie jest dyszka.
W Sasinie jest dyszka. Ale <laughs> trzeba kilometr dojść, to tu widzisz morze.
No ale tam jest fajna trasa.
No pewnie, że tak. Dobra, idziemy po majstra i lecimy nad morze. Spokój, Teodor. Ale spokojne morze.
No.
A co prawda, no zachód słońca nam chyba nie wyjdzie z tych chmur.
Ale tu ta plaża to
No.
Aż normalnie kulosę zamoczę. A bardzo mi się to też podoba.
Ale
Znaczy u nas jest spokojniej na pewno, jest szersza ta plaża.
No to nie są bambusy zasadzone?
No to chyba to.
No. Także Lubiatowo, drodzy Państwo. Och, w miarę. Bywało gorzej. Poproszę. Czy mogłaby Pani powiedzieć swoje wrażenia z pobytu nad morzem w roku 2019? Jak ceny, jak samopoczucie, jak sami turyści w Pani mniemaniu?
Znaczy tak, byliśmy tylko w Łebie, gdzie było dużo turystów. Tam, gdzie my byliśmy, było mało. I ja właśnie tak lubię, nie lubię tłumów, nie lubię, jak jest dużo ludzi.
No byliśmy jeszcze w Gdańsku na Dominikańskim.
A, no tak, tak. Tam też było dużo ludzi, też byliśmy już wymęczeni tą całą trasą. My wolimy takie spokojne miejsca, gdzie jest mało ludzi, gdzie można sobie odpocząć, nie słuchać głośnej muzyki, głośnych ludzi. Lubimy czyste miejsca, gdzie naprawdę tamta plaża w Sasinie jest przepiękna.
Jest czysta, nie ma żadnych petów, butelek, papierków. Można iść sobie spokojnie z psem, jest plaża mega duża, no bo tutaj tak.
Jest szeroka, jak na polskie warunki to ta plaża jest naprawdę szeroka.
No tutaj jest też ładna plaża, ale trochę taka wąska i nie jest aż taka ładna jak ta w Sasinie.
A tu parking po 20 jest już darmowy. No tak.
O,
Czyli dla Januszy polskiego wakacjowania godzina 20 parkujecie za darmożkę.
ładnie.
No niestety parking jest płatny od poniedziałku do niedzieli, także no albo czekacie na 20, albo płacicie grube hajsy. Ale też <laughs> dokładnie.
Albo idziecie z buta. Kąpiecie się po ciemku. To.
Tak.
A co do cen, no to my tak naprawdę to tam jak nie wiem, nie korzystaliśmy z jakichś nie wiadomo jakich atrakcji.
Jak na razie nie udało się nam zjeść rybki, bo zmuszeni jesteśmy pójść gdzieś, gdzie możemy z Teodorem wejść i zazwyczaj po prostu kiedy chcemy, to nie ma już wolnych miejsc na dworze. Ale Mac jest zawsze.
Dokładnie.
Mac Drive. <laughs> Można na Ofisha, a nie, Ofish to nie w Macu. <laughs> Ale dajemy radę. Dwa razy two for you i shake na kuponie za 4 zeta.
Dokładnie.
Korzystając z faktu, że dzisiaj jest dosyć taka chłodna wieczorowa pora, postanowiliśmy, że nie siedzimy w środku, tylko włączyliśmy nasz telewizor. Na kanale z naturalnymi rzeczami mamy kominek, więc dzisiaj sobie kominkujemy. Też nie ma co przesadzać, bo takie kominki potrafią naprawdę dobrze rozgrzać temperaturę w domu i później możemy mieć problem z zaśnięciem, ale jak na razie jest bardzo przyjemnie. Prawda, szefowa? Więc zaraz sobie tutaj zgasimy światło i zrobimy sobie klimacik. No kominek dosyć spoko. To jest jakiś taki, widać, że trochę ich musiał kosztować ten komineczek. Patrzcie, tutaj jest schowek na drewno, żeby tego nie było akurat widać. Postawione to jest wszystko na takiej hartowanej tafli szkła. A hartowana z tego powodu, bo <laughs> kawałek drewna nam upadł i się nie rozbiła, więc wiemy, że jest wzmocniona. Tam powinien być dolot powietrza zamontowany, no nie pomyśleli o tym akurat, aczkolwiek pewnie mogli o tym nie wiedzieć. Tutaj regulowany dolot tego powietrza teraz jest na razie otworzony. Przy rozpalaniu, bo mamy już pewne doświadczenie. Pamiętajcie przy tym, że jeśli kominek nie chodził sporo, to szyba może wam się szybko kopcić, bo wyłapie całą wilgoć z otoczenia, także warto jest ewentualnie ją sobie na szybkości przetrzeć, ewentualnie tutaj drzwi uchylić przy rozpalaniu. Także żebyście po prostu później mogli sobie cieszyć się widokiem kominka, a nie zakopconą szybą. Tam już widać, że Dym ładnie idzie. Chodźcie, zobaczymy. O, tak, może będziecie to widzieć na tej kamerze pewnie słabo, ale kominek chodzi. Pomimo tego, że prawdopodobnie rura nie jest ocieplona, no to to zdaje egzamin. W zimę może być trochę gorzej, aczkolwiek podejrzewam, że mało ludzi tutaj w zimę przyjeżdża. No na pewno mniej niż w sezonie, bo na pewno się znajdą pasjonaci. Natomiast zobaczcie, ta ściana ze szkła robi wrażenie. Jeszcze tutaj widzę, że na kamerze to światło, bo w rzeczywistości nie jest aż takie pomarańczowe. Na pewno w całym tym domku to ta ściana robi robotę i pewnie większość ludzi, którzy decydują się na wynajęcie sobie tego akurat domku na weekend, właśnie kuszą się po obejrzeniu zdjęć właśnie z tą elewacją, bo faktycznie jest to no, rzecz, która naprawdę fajnie wyszła. My wczoraj z szefową spaliśmy sobie na tym łóżku. Wcześniej spał tutaj majster i powiem wam, że akurat była pełnia. Także przez to okno księżyc nam tutaj rozświetlał środek, a cały ten tutaj jakby taras był skąpany w takim niebieskim słońcu, w takiej poświacie, także bardzo klimatyczne. Ponoć sarenka nam tutaj przebiegała wczoraj po tarasie, a przy tych oknach właśnie mogliśmy to sobie obserwować. Ja akurat spałem, <laughs> ale ponoć było fajnie, także wierzę szefowej na słowo. No. Jutro z rana się musimy wymeldować o godzinie 10, bo o godzinie 15 już następni ludzie pewnie tutaj przyjadą. Sam pobyt tutaj, jak te 3 dni spędziliśmy, naprawdę bardzo, bardzo pozytywny. Okolica naprawdę spoko. Jeśli chce się wypocząć, to polecam. Niedaleko plaża, oczywiście niedaleko dla zmotoryzowanych i jeszcze później kilometry spacerku, także no wiecie. Ale naprawdę plaża bardzo urokliwa, szeroka przede wszystkim. Ciepła woda, o dziwo, co jak według mnie przynajmniej i moich doświadczeń to jest rzadkość, żeby ta woda była ciepła. Poczekajcie to, żebyście widzieli moją mordę. Tam w oddali mogę zrobić taką reklamę. Jak się tam to nazywa?
Cisowy Zakątek.
Zrobię taką reklamę. Tam jest Cisowy Zakątek. Jest 14 chatek. Jak sobie wpiszecie w internet, to znajdziecie 14 chatek. Też naprawdę bardzo klimatycznych. Szefowa chciała nas tam ulokować, ale niestety nie było już wolnych terminów.
Dosyć droga sprawa, jeśli patrząc pod wzgląd opłaty za dobę. Natomiast każdy domek jest trochę inny, full wyposażony i na pewno też jeśli ktoś szuka jakichś takich fajnych miejsc na spędzenie wakacji, to jest dobra opcja. Aczkolwiek ta chatka również. Jak się nazywa to miejsce, w którym teraz jesteśmy? To jest chatka Forest, także jeśli ktoś by się chciał zdecydować, no to możecie sobie to znaleźć w wyszukiwarce, wpisując sobie domek Forest Sasino. Sama miejscowość jest naprawdę spoko. Dzisiaj zrobiliśmy sobie wycieczkę krótką do Lubiatowa. Lubiatów też naprawdę bardzo fajny, łącznie z Kopalinem. Tam też takie rozwojowe tereny, więc na pewno opcja godna polecenia. No, a my pijemy piwko i cieszymy się ogniskiem, także na zdrowie i trzymajcie się. Do zobaczenia na budowie.
Misiu.
Szefowa, pożegnaj się.
Pa!
Pa, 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 pa.